Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mount & Blade. Nie, zwróć! Medieval 2 Total War. Cóż, ostatnio dostaliśmy niezły wpierdziel. Naprawdę solidny wręcz.
Your will, my king.
Ale teraz się to odwróci, mam nadzieję, w stronę wroga.
We shall stand vigilant in this siege, my king.
W sensie, że złe strony w stronę wroga pójdą.
Besieging army at your
Tak wiem, dziwnie brzmi, złe strony w stronę wroga. Nie, nie stać mnie, sorry.
An honor to serve, my lord.
O. A, fajnie.
Honor and your will, my king.
I will only address you in battle.
We march, my king.
Tutaj.
An honor to serve, my lord.
Ojej, Juśku. Hop, hop. Zarzucę. Dobra, teraz już muszę sorki, ale muszę wszystko skupić na armię. Żadnych budów, budowania żadnego tutaj już nie ma, sorry. Sorry memory, jednostkę z przodu wymazujemy. To niech jeszcze się skończy, to przyda się, to też się przyda, ale reszta to już... Takich łuczarzy się już mi nie przydadzą, jeżeli się No dobra, to już też mi się nie przyda, tak? Okej. O cholercia. To się przyda. To nawet nie wiem, po co robię. Kraków to się przyda. Nic. Hop, hop, hop. O, właśnie. Tutaj. Armia. Hop, hop, hop. Hop. Hop, hop. I teraz cóż. Teraz tym będę coś musiał pomyśleć, żeby się tam odbić.
Yes, lord. Orders, my king.
Cholera jasna.
Yes. Move out. I look forward to fighting you.
A, zarobi się.
Yes, lord.
Oni już mają full tam armii takich. Rycerze feudalni są. Tutaj będą. Właśnie, co są za jednostki, które tu posłałem? Co się z nimi... Nie, to nie na pewno.
My lord.
A, rozumiem.
Move out.
No tylko wiem, dlaczego ja tu posłałem. No właśnie, trochę drogo, ale dobra. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Zrobimy armię 20, czyli 60. Tfu, <laughs> 6, 7, 9, 10 jeszcze plus generał. 11, 12, 13, 14, 15, 16. No i tam gdzie nie gdzie. 17, 18, 19, 20.
A, okej, dobra, no. Już zrozumiane. Co, wróć, co ty tu robisz jeszcze? Dziękuję i cześć. Chyba że gdzieś tu są jeszcze rycerze feudalni w pobliżu. O. No tych już dwóch mamy tylko. Raz, dwa, pięć, 11, 17, 18, okej, idealnie. Już będzie tam odrodzona armia.
If it is a fight you wish.
O, sprzymierzeńcy.
Alas, we would see you dead, heathen.
Jest dobrze. O, kaplica. Tutaj niewierni są, widzę, Niemcy.
An honor.
Begone! You are not my...
Yes, my king.
A, nie, nie, ja już się nie bawię. <laughs> Bohatera, znaczy tak, w taktyka. Bo po ostatnim.
Victory! Name the field of
Jak patrzę na to, co oni tu mają, to mi się niedobrze robi.
we would see you dead, heathen.
Trochę za dużo tego.
An honor, my king. With honor.
O, doszkolić tutaj mogę.
Orders, my king.
A mogę tych rycerzy? Nie, nie mogę. Tak.
My king.
Zrobimy i tak.
Orders, my king.
I to od razu mniej. Okej. Rekrutacja jeszcze, hop, hop. No i tam niech będzie jeszcze raz.
My lord.
Raz. Tak myślę jeszcze kogo by tu. No dwóch tak na razie. No i jeden. Tak. No dobra, żeby już nie... To, że czasu nie marnować, lecimy. Cholercie, no tu mam zbyt trochę, zbyt słabe armię mam. Nie powiem. Strasznie, że mam milicjantów i tym podobne. Tutaj w ogóle jest też. Cholera. Tam Antwerpia mi się cały czas buntuje, jak tak patrzę. To jest dla mnie strasznie dobre. O, strasznie lojalny, przyda się. Król. No i właśnie dlatego mi się przydał. O!
An honor to serve, my lord.
Ojejuśku.
An honor, my king.
Jaka ulga. Czas teraz. O, no jejuś.
Yes, my king.
Od nowa robimy armię. Znaczy, tfu, reputacja. Ojejuśku, Budapeszt jest niedawno widzę przejęty.
An order. Orders, my king.
Zrobię ich. O, to też niedawno chyba przejęte.
An honor to serve, my lord.
Nie, Wiedeń nie już. <laughs> Z Wiedniem to już, ojej już. Ile to już jest?
Yes, my king.
Z tym biciem się o ten Wiedeń dostawię jakiś... O,
Orders, my king. Of course.
o, mi też się opłacało mimo wszystko.
An honor to serve, my lord.
Hop.
We shall not relent, ever!
Okej.
Yes.
No nie, to nie jest to jakaś potężna armia, ale moja też nie jakoś nie jest wzbudzająca grozę.
I am not here to negotiate a truce.
Hop, już. Oj, ja o ruskich zapomniałem, cholera. Właśnie, ja z ruskim jeszcze się tak nie biłem bardziej jakoś. No i niedobrze. To bo wiadomo, co tam te ruskie mają. Może mają te swoje. Żeby moich nie napoili tylko wódą, bo jak mi... No, armia mi będzie ginąć.
An honor, my honor and courage.
<laughs> Okej.
Faith and courage have made us victorious. An honorable victory, worthy of our people.
Okej. Nie chciałem niczego takiego budować. Skąd to się wzięło? Kapliczka i to, urząd werbunkowy. Okej. Czyli to już jest Smoleńsk zajęty. Teraz tam i tam. Kapliczka. Nie, to już jest, widzę. Kapłan.
How may I serve?
52 katolicyzm.
Sire.
Szpieg.
No further today, my lord.
O, słaba armia.
An honor to serve, my lord.
My king.
Your will, my
Dobra, poczekam jeszcze jeden dzień. Tam.
I will make them fear you.
Okej, wy razem.
Get marching.
Yes, my king.
Oddzielnie to już jest w ogóle po was.
We shall not relent, ever!
Nie ma co mówić. Tu się ich kończy. Dwa oddziały. Czyli jeden mogę tylko doszkolić. Tych doszkolę. I dorobię sobie... Nie. Tak, jeszcze dwa. Cholera. Tych. I raz, dwóch, czterech, nie. Za dużo mamy. Ojej, już mam za dużo łuczników.
My lord.
No i teraz będzie lepiej. To trzech muszę do... Ojej. Rekrutacja. Raz, dwa i tak będzie trzy. No nie, już jedni rekrutują, no to okej. Jeszcze doszkolę sobie. Tak i tak zrobię.
My king.
I będzie good. Okej. Tu wszystko good.
Your will, my king.
I will only address you in battle.
Confronting the enemy honorably.
Jak uciekł, to znaczy, że słabszy.
Your strength and honor, we are victorious. Yes, my king.
But there is no...
Yes, my king.
Yes.
Be gone!
An honor.
Come and fight me, you coward!
Okej.
I will only address you in battle!
Nie, oni się zaraz tam tu zrobią właśnie. Co by tu jeszcze zrobić? Tymi mogę się zaraz jakoś poprzemieszczać. O, albo doszkolić też trochę żołnierzy.
My lord. My king.
No bo to już jest taki trochę żal. Żal, żal. Hop. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, no i na tyle w tej turze? Czy jeszcze... Nie, to dopiero się robi. Dobra, i teraz już tam zbiorę armię, polecę na Węgry, <laughs> ale na Rosję już lecę, na Francję, Niemcy. No i teraz na Mediolan przyjdzie jeszcze czas. O, Mediolan ciężko będzie ruszyć, a szczególnie w tym Berno. Przepraszam, musiałem się napić, bo rozumiecie. 3 tury, cholera. Skubany. Wie, jak mnie spowolnić.
My lord. My king.
A ekskomuniki znowu nie chcę.
Is there a sun in
Away with...
An honor, my king. My lord. Joining forces.
Ekskomunika dla mnie jest w ogóle... No jest. Niszczy mnie w całej zupełności. Są tani chociaż, no i będę, niestety muszę ich robić, bo...
Yes.
Albo nie muszę. Jest okej. Jak coś, to ci polecam tam. O cholera.
Name the field of battle. We will meet you there.
Co on tak się wolno rusza strasznie?
Yes, my king. God be with us.
No Zagrzeb się przejdziemy.
I will make them fear you. Move out!
O, to będzie dobry pomysł. Hop, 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 hop.
An honor, my king. Orders, my king.
Co?
We shall not abandon the cause.
Co to miało być w ogóle?
Resolve our differences. Orders, my king.
Nie, ja się nie wypowiadam na ten temat, bo już mi dobrze.
Yes. My king. My lord. My king. My lord. Making camp here.
Yes, my king.
My king.
Dobra, wy już się tam zbierzcie.
My king. My lord. We move onward tomorrow. My lord.
W sumie ile ich tam ma już w sumie być? Raz, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yes. My lord.
O, idealnie. No dobra, no mimo, że mi straciłem dwie jednostki, to tak dobrze wyszło.
I look forward to fighting you.
Dziwne. O, teraz tam się mogę ruszyć w ogóle.
Faith and courage have made us victorious.
No i co zrobicie? Węgry.
These woods provide a perfect ambush site, Lord.
Bez jaj. To już jest naprawdę pech.
My king. Your will, my king.
Gdzie ta podła zdrada doszła? Gdzie mnie?
An honor, my king.
Gdzie mi zabrali generała?
An honor to serve, my lord.
My king.
Nie, już myślałem, że tego nie.
Your will, my king.
My lord. Yes. Combining troops. My lord.
Okej.
Forming one with orders, my king.
Przelecimy się tam.
Move out.
Tu zostanę.
Yes, my king.
Hop.
My king.
An honor to serve, my lord.
Yes.
An honor, my king.
No, wy dostaniecie.
My king. Of course.
No, czyżby religijny? Tak. Zaraz się to zakończy.
Your will, my king.
Nowogród się zdobędzie.
Honor and courage, soldier. We march to war.
I mózgu im nie przybędzie.
Yes, lord. Yes, my king.
Battle will result.
Yes. Orders, my lord. Yes, lord.
No bez jaj.
Confronting the enemy. An honor.
I look
Honor and... Yes, lord.
Dobra, nie ważne. Jakaś zdrada była jakiegoś lorda, ale nie pamiętam gdzie i którego. Ile, dobra, ile zostało mi od kupców?
Got some new exotics to trade with us, perhaps?
Dobra, jeszcze jedna tura. Co wy chcecie? O, chcecie wojny tutaj, w tym miejscu i to jeszcze wy atakujący.
to the walls. Ah!
No, ciekawie. No, myślałem, że jesteście mądrzejsi trochę.
Yes.
Że jak stoicie i czekacie, aż do was przyjdę,
Forward.
Your will, my
żeby mnie zniszczyć, ale widzę, że jednak to głupie omamienie z mojej strony.
proudly, my king.
Zrobię sobie kogoś, kto jest w miarę tani i dobry. O. O, idealnie. O nie. Po co mi więcej żołnierzy, tak patrzę?
An honor, my king. Confronting the enemy honorably, my lord. Stopping overnight, my king.
Okej. Tam się już to wszystko zniszczy.
Yes, my king.
W sensie, że tych wrogów.
My king. March, an honor to serve, my lord. Yes.
No i fajnie, i tutaj już nie.
You know your enemy.
A w ogóle z dupy on z żołnierzy tutaj wziął.
It is me.
Ko ilu tu ma?
Talk is cheap.
Eee.
Come face me.
Katapulty same. Katapulty?
Name the field of battle. We will meet you there.
No cholera. A ja mam do samych... Nie, nie mam. Dobra. I teraz zniszczę Cholera, jak się Francja tam na mnie zbroi, tak patrzę. Węgry widzę też się nie opierdzielają.
We must.
Tak, to akurat mi się przyda, bo handel mi zwiększy. Misja zakończona sukcesem. Dziękuję, dziękuję. Nie trzeba. Papież. O. No dobra, no widzę, że jak sam papież mnie nie lubi, no to trudno.
An honor. My lord.
Your will.
Muszę się nauczyć z tym żyć.
Yes. My lord. Move out.
Jezu. Co jest w tej Brugi, że tak mnie nie... Niepokoje religijne? Ja mam tu kościół chyba. No to tutaj kapłana nie ma. Niepokoje religijne. Tu są mniejsze.
Yes.
Przelecie tam.
My king. Orders, my king.
Dołącz się do tej armii.
My king. Joining forces. My lord.
My dołącz się do tego miasta, żeby ono się nie zbuntowało.
My king. Splitting our force, my king.
An honor to serve, my lord.
Poleć tam. No widzę, że
An honor, my king.
to miasto jakoś nie jest nastawione na pokój.
Your will, my king.
Of course.
Dobra. To powinno być.
My king.
An honor, my king.
No okej.
Yes. Your will, my king. God be with us, men.
Hop.
We march to battle. An honor, my king.
Honor and courage, soldier.
Okej. I tylko ty tam jeszcze podejdziesz i to już w ogóle będzie rzeź galicyjska.
Your will. Confronting the enemy honorably, my lord.
No to już jest w ogóle po ptakach.
Yes, my king. Laying siege to the enemy. Can we begin the assault now, my king?
No nie, Niemcy nawet nie macie co próbować, nie da się tak. No nie stać was na te wszystkie miasta, sorry. Wiecie co? Boję się mimo wszystko tego, bo jest 2 do 1 dla mnie, ale... No, umiarkowane zwycięstwo. Znaczy nie chcę już przedłużać, tego to mi głównie chodzi, ale... To było już żałosne ze strony komputera, jak on miał tam samych kuszników i katapulty, że...
Yes, my king.
Co ten papież ma jakiś...
An honor to serve, my lord.
Denerwuje mnie strasznie.
We march, my king. My king. Forward! Yes, my king. Yes. I am not here. An honor to serve, my lord. Confronting the enemy.
Okej, jest.
Faith and courage have made us victorious.
Udało. Oj, już.
An honor, my king. My king. Moving your will, my king.
O, jest dobrze.
Orders, my lord.
W sumie na tym froncie.
If it is a fight you wish, come closer.
Nie. Tam akurat powinien wygrać. Znaczy, powinienem, ale wiecie.
An honor to serve, my lord. God be with us, then.
No. Ruskie tutaj już wódkę tracą, no i co? Nie ma.
God has delivered us unto victory!
Splądrować. Uhuhu, ile kasiory.
A noble way to claim these lands. Victory!
Yes.
A, to nie jest zaprodukowywanie, to jest ulepszanie. Niech to szlak. Ja tu muszę kościół tutaj poruszyć mocno.
My king, moving quietly until morning, lord.
Ty leć tam, przedstaw mi całą sytuację. O, <laughs> dwóch już tu mam generałów. Fajnie. Dobrze wiedzieć.
Your will, my king. With honor.
Won.
Honor and courage, soldiers. We march to war. Faith and courage have made us.
We go no.
An honor to serve, my
Okej, dobra. To będzie już niezła nawet armia.
Stopping overnight, my king.
Tutaj jest ok, ustabilizowany.
Your will, my king.
Ile mi zostało? Dwie tury. Cóż.
Gdzie to jest? No! On może mnie zaatakować, a jego nie?
Do not doubt!
Co to?
Rally to me!
Jeżeli on teraz, papież powie, że ma dwie tury bez atakowania go, to ja zniszczę ten Watykan. Wykazy będą zabijał każdego papieża, który tam się znajdzie. O, w dupę zapomnę.
The enemy lays siege, my king.
Cholera. Wiecie co? Zrobię... Cóż, no to będzie koniec odcinka w tym momencie i zaczniemy następny od tego momentu. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do kolejnych już wkrótce. Dziękuję i cześć.